Dobra, przekonaj się za pomocą komputera, użyjmy mikroskopu do badań, dokonaj pierwszego przełomu. Ja wszędzie mogę krytykować pracę.
Bo jesteśmy snobami.
Aha, czyli też kartę dostępu możemy zyskać sami.
Dla personelu wojskowego.
Aha, aha, dobra. To jest przeglądaj sieć za pomocą komputera, ale gdzie mamy komputer, który nam na to pozwoli?
No to jest ten komputer.
To jest ten komputer, tak, ale czy my tu mamy?
I tu masz...
Tak, to, to. Praca nad drzewkiem bonsai. No teraz eksperymentuję.
No.
Coś się tam zaliczyło.
Aha, dokonaj przełomu.
Taki przełom Eureka. Alfred Genius dokonał swego pierwszego przełomu naukowego i zapisał myśl o ciągłobrotor? Ciągłobrotor?
Użyj mikroskopu do badań. Pracuj nad... Tam jest bonsai u góry.
Tutaj?
No, tam było ten kwiat. Modeluj.
Się ogrodnikiem kurwa stanę. Eureka. Alfred Genius dokonał drugiego przełomu naukowego i zapisał na specyfik. Jedzenie syntetyczne. Kliknij przycisk notatnik. O, ale jedzenie syntetyczne wymyśliliśmy. Rzeczywiście to było.
Ale kurwa opierdolił tą roślinę.
Nie no. Jest postęp. To jest teraz przepiękna roślina. Teraz trzeba ją podlać, ale...
Nie, to mnie. Inną. Jakąkolwiek roślinę.
A to jest kurwa praca ogrodnika czy naukowca?
Ale to ma dużo akurat tego, wiesz, związanego. No dobra. Najlepiej ja bym chciała ten mikroskop znaleźć.
Ale... I potem weź to. Użyj. Może to jest ten mikroskop. Kiwie. Podlano. O, kryształ? Proste. Aż sobie wiedzieć, tylko kryształ dostanę.
No to jest mikroskop, no.
Kurwa, nie domyśliłbym się.
Ja też bym się kurwa nie domyśliła. Ale dojebany mikroskop. Kotka.
No kurwa, imigrant.
Coś ty tam robił?
Sieaaaa, byku.
Mi, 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 mi,
Zapraszamy na parkiet. Dawaj, byku. Szybko, bo piździ przez to okno. Dobra, wy się przywitaliście. Masz kryształ?
mi. Nie o metal, o kryształ musisz go poprosić.
No tak, no nie ma kryształu.
Ktoś poprosił metal.
Daj metal.
Co jest kurwa?
Nie ma metalu.
To jest chyba kreator wynalazku, wiesz to?
To? A, dobra. Musimy pracować nad wynalazkiem nazwie cio ciągłobroto, ciągłobrotor. Dobra, on teraz pracuje nad tym wynalazkiem, tak? I laboratorium chemiczne. Rozumiem, że to by raczej było laboratorium chemiczne, tak?
Nie. A to?
Tu Zelda utknął.
Jaka Zelda?
A, Zelda. Zostaw kota.
Mimi.
Zostaw go. Ja tu coś zbudować mogę. Prosta rakieta.
W ogóle u nas od dwudziestej drugiej do szesnastej, siedemnastej nie było prądu.
piętnaście godzin spania.
Ja się czułam jak w jebanym średniowieczu, naprawdę.
Bez prądu nie potrafisz żyć?
Nie potrafię! W tych czasach, uwierz, kurwa, nie potrafię.
Też nie potrafię, dlatego spałem. Teraz będę siedział przez dwa dni nabuzowany. Przed komputerem.
Mamski.
Trzeba nadrobić piętnaście godzin.
Nikt tam nie hoduje kryształów, ale żaluwa.
Dobra, wynalazłem to. Mamy.
Włącz ciągłobrotor.
Gdzie to kurwa jest?
No w środku w tej maszynie jest.
Jest?
No i masz go włączyć po prostu. Włącz.
Włącz. Działa. Nie jeb. Obejrzyj. To jak chuje. Dzień pracy z nim kończy się za godzinę.
Weź mu, zrób coś do...
To jest ten ziomek z policji.
A, lepiej tego nie rób.
Nie, on, on ma nam kurwa dać tą kartę.
Będę się zastanawiał nad tym żarciem. A dobra, da.
No, koniec pracy.
To czemu on puszkę dobiera?
Bo jest głupi i lubi jeść metal.
On lubi kryształy.
Kryształ.
Już to zjadłeś!
O, czwarty, czwarty przełom naukowy. Specyfik czerwona gorączka. Zobaczmy w notatniku te... To chyba nie jest notatnik. Zobaczmy sobie te rzeczy tak. I on ma tutaj... To jest to, to, to.
Weź do chodzenia kliknij.
Już zaraz. To. Aha, myślałem, że to będę miał... Aha, czyli do ciągło broto, brotora nie były żadne składniki potrzebne, a na inne te rzeczy są potrzebne składniki. Czyli tamten ziomek miał metal.
Ogólnie możesz chodzić po, mieście, po świecie i szukać tego, nie? Bo czasami te kryształy są po prostu na ziemi. Tak samo jak rośliny różne dziwne, nie?
Aha. Znajdź kartę dostępu i otwórz drzwi do sekretnego laboratorium. No, no to to jest nasz main quest, tak? Tylko do tego to musimy sobie relację z tamtym ziomalem polepszyć. Tak nie, to niech on się chwilę tutaj...
Zobacz, co z tym simem w ogóle, synem się dzieje.
To jest git. On sam, że... On,
Weź, tam z tyłu masz tą maszynę do ćwiczeń, niech on sobie poćwiczy.
on przed chwilą ćwiczył tam.
To jeszcze raz.
Idziesz ćwiczyć, rozumiesz? Ty masz ten, ty... O, tu jest ten y, chłop, on tu co chwilę chodzi.
Spróbuj porozmawiać, bo on jest jakiś pierdolnięty, ty.
Ja odcięło go chyba trochę.
Lata za nim! Przyjmij dary matki!
A, to jest kosmita. O, nas wgięło.
Przyjmij dary, witaj Strange Way. Czekaj, piękno, o, piękno, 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 piękno. Otwórz oczy na jej majestat. Matka wie o wszystkim, walka jest daremna. A to jest creepy, k***a.
O, on jest ogólnie odcięty chyba trochę.
W sensie pierdolnięty pewnie.
Nie mów tak o nim. On się stara. Patrz jak chodzi. No. To u kurwa.
<laughs> To był jumpscare!
Kurwa, przestraszyłem.
To był jumpscare!
Jest ciekawe, gdzie on mieszka.
Ej, to musisz zrobić dla filmiku, nie? Taka straszna muzyka i on tak pójdzie. I tak... <laughs>
A, higiena. Co ty kucharzysz? Szybki prysznic. Zjesz w szkole.
We can smoke if you want.
Tylko u nich. Why you speaking English? I don't understand anything.
I don't understand!
Jak ja zaczyna szkołę? Hmm. W ogóle, czy ty miałeś jakieś domowe? O chuj. Dobra, pyczku. Jest kurwa ta, N K. N K? Co to było N K? Nieklasyfikacja. A. Jest, e, jak się nazywało? Nieprzygotowanie. N B. M P? M P. Dobra. Co on tutaj? Maciej Nowak.
Nie radzę. Niech on się tylko z nami przyjaźni.
A wiesz, kto to jest ten Roswell?
Nie?
Ten, którego przed chwilą poznaliśmy.
No to dawaj, niech spróbuję.
Niech on próbuje. Zaczynasz pracę? Dobra, no to szybko zjesz coś, jogurt bez laktozy. Będziesz się wylać jeszcze potem. Nie zdążyłeś. Dobra, potrzebujemy metal i kryształ. Musimy się dowiedzieć, kto w naszej pracy rozprowadza kryształ. Obstawiałem, ale on tylko metal rozprowadza. Skurwiel. Dobra, co mamy? Przygotuj specyfik czerwona gorączka. Na start robimy burzę mózgów, żeby chociaż cokolwiek byśmy mieli nabite. I tak, notatnik. Mm. O, ryby. Ryby. To jest tutaj i czerwona gorączka. Bazylię potrzebujemy. Ej, w sumie możemy to zrobić.
A gdzie jest bazylia?
Na pewno gdzieś tutaj.
Różany.
Mhm.
To w ziołach będzie.
Dobra, zrobione. Flircie.
Flirciarski.
Walisz sobie flirty z kolegami z pracy. Analizowanie? To było tutaj analiza.
Popytaj się, czy mają kryształ.
Masz może kryształ? O, chyba nie ma kryształu. Gratulujemy założenia własnej kolekcji pierwiastków. Jeśli naprawdę chcesz się nią popisać, pomyśl o zakupie gabloty na próbki pierwiastków. Wykryty nowy pierwiastek.
Gublek.
Gublek, proste.
Nowa Maria Skłodowska-Curie normalnie.
Ten jest styrany, co mu jest? Siku, nie może siku. Nauczycielka nie puszcza.
Kliknij na niego, co on może robić w szkole. Eee, niech zdobywa przyjaciół.
Stary ma wyjebane, to przynajmniej przyjaciół w szkole znajdzie. A ja mam analizować pierwiastek. Ten jest wyjątkowy.
Gublek, ta. No to Ksenopetrium.
Ciekawe, co, co z niego wyjdzie. Może będzie to jakiś atomowy pierwiastek. Zgłupiał, nie wie co robić. Udana.
Idź im sikać, się zeszczę zara.
Oczywiście trzeba. Jeden, jeden kibel. Tylko jedna osoba może srać. I naukowcy nie wymyślili sposobu, jak może więcej osób srać w jednym momencie. Introwertyk? Kocie, słuchaj. Mi się kiedy nagrywam, ok? To jest moje stanowisko, kiedy sobie siedzę i gram. Ja tobie nie wchodzę do drapaka, czy tam do innych rzeczy.
Bye bye. <laughs>
Rzucasz przedmiotami. Dobra, zabawne przywitanie. Kolega musi wiedzieć coś o krysztale. Dzień drugi, kiedy szukamy kryształu w tej pracy. Na pewno ktoś go musi mieć. Nie chcę pokazać, skurwy. W ogóle zaraz jest która? piętnasta, my nic w tej pracy nie zrobiliśmy.
Poproś o kryształ.
O!
No i zajebiście.
Mamy!
No i plambit dostaliśmy. Łatwo, to jest jakiś nowy rodzaj. Ciekawe, czy mocniejszy.
Co jest?
Tak się w sobie zostawił. Wyjebał nas.
Zobacz, czy jest taki drugi.
Nie ma.
Tu masz.
O, rzeczywiście. Którędy on idzie?
W szachy chciał kurwa grać.
Nie ma grania w szachy. Chłopie, zaraz koniec pracy, a ty nic pożytecznego dla ludzkości jeszcze nie zrobiłeś. Znaleźliśmy kryształ, przynajmniej weź coś z nim zrób, zbadaj go.
Weź podlej roślinę.
O, przy okazji szybko, metal. Dobra, idź się przy... Dupy ten dzień w robocie był. Nie zrobiliśmy praktycznie nic.
Daliśmy dupy.
Trzeba z tym wojskowym pogadać. On jest ogólnie co? On jest głodny i jest spięty, no to trzeba coś zjeść. Popisz się, stary. Pokażmy, co to możesz zrobić.
Weź się z nim zwyzywaj, zwyzywaj się z nim. Weź tym swoim synem, żeby on go wyzywał.
Synem?
To się kliknij, no żeby syn wyzywał starego. Nie złośliwe, wredne musisz wziąć.
Co za plama.
No mówiłam, że jest wredne, nie złośliwe.
Patrzysz na starego.
To jest podryw?
Mi się wydaje, to jest po prostu chłopiec ciepły.
<laughs>
On jest ciepły na nas.
Mówię, weź sobie kup nowe łóżko, masz pieniądze.
Pieniądze są przeznaczone na wyższe cele naukowe, a nie na kupienie łóżek. Za te pieniądze postawię rakietę i wylecę w kosmos.
Ej, bez kitu można w sumie.
Nie wiem, czy można. To lodówy, bo skiśnieje zaraz. Potem się weźmiesz, umyjesz.
Brudas! <laughs>
Hmm, no nie wiem, co się stało, ale chuj.
Ale oni mają być wredni dla siebie, Adrian.
No i sami się kochają.
No kurwa.
No to nie, nie klikam, nie gadaj ze starym.
Nie, weź niech on go skrzyczy. Powiedz, że jest chujowym rodzicem. Weź obraź. Jeszcze kliknij.
Nie wiem, ty jesteś toksik dla nich.
Więcej opcji. I weź podłe. Weź więcej opcji. Zażądaj niezależności. O kurwa, typowy nastolatek.
A? Jesteś niemiła dla nich.
Śmiesznie wygląda, jak starsi ludzie z tego kibla na stojąco korzystają.
<laughs> Zajebiście to wygląda. Dobra, co dzisiaj możemy zrobić? Dalej pytam o kryształ. Specyfik? Jak go się robiło? Dowolna roślina razy dwa. Okej.
Zobacz, czy masz tam plony do zebrania. Zbierz plon stokrotki. Zbierz plon truskawki. I masz.
Wtedy musimy przyjść tu.
Ale on musi to najpierw wziąć, Adrian.
Aha, w sumie. <laughs> Do końca śmiechu.
<laughs>
Z takim wykrętem. O. Przetestujemy to.
<laughs>
Nasz. Gówno wpłynie. Tak zwana zraka. Nic mu się nie stało. Smutne. Oddaj teraz metal.
Metal. No przecież on miał metal.
Nie miał metalu.
Miał metal. Miał krysz...
Nie miał metalu.
Adrian, kliknij.
Miał metal.
No. Podlej roślinę.
Bycie ogrodnikiem jest bardzo przyjemną pracą. Chodzisz, podlewasz sobie roślinki, syntezujesz roślinki. Ogólnie jest fajnie. Co jest?
O kurwa.
Jest psipał. O. Obejrzyj.
Musisz szkiełko jakoś zdobyć.
Gdzie bym mógł zdobyć szkiełko? Gdzieś tutaj, od nich?
Dobra, kino, niech idzie wynaleźć miotacz sim promieni.
Tylko tu jest potrzebne dowolny pospolity kryształ, ok.
Dawaj kryształa.
Cytryn.
Cytryn, bardzo ładny.
W której my kończymy pracę? dziewiętnasta, dobra, to zdążymy to zrobić.
Zatrzymaj. Weź zobacz, co on ma tam. O.
W końcu będziemy więcej zarabiać. Młodszy Majsterkowicz.
Idziemy.
Czekaj.
Ta jego czapeczka mnie podnieca.
Co?
<laughs>
Mnie też. Kurwa, kaczka była.
Spadaj.
Nie, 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 mordo, <laughs> jeszcze do domu nie idziesz. Jakie my mamy relacje z nim? Przyjaciel. Jest młodszym sierżantem.
Hmm.
<laughs> Jaki kurwa creep za oknem.
<laughs>
Weganin.
Wegetarianin.
Wegetarianin, no a, a, mm, ale failure.
O! O!
Okej. Mamy podejrzanie rozmazane zdjęcie. Czy może...
Weź go tak, wiesz, tak podrywaj, żeby on ci więcej dał tego.
Nie.
<laughs>
Ja się zastanawiam, czy on by był, czy on by mógł mi coś jeszcze dać?
Jeszcze na tyle ci nie ufa.
Chyba ją. To kino, to gadamy dalej. Dał mi już jedną rzecz. Nie lubię strojów współczesnych, nie lubię jakichś zimowych świętowania.
Ej, bo on szedł spać.
Ty jesteś w ogóle zmęczony? Hmm, rzeczywiście. Może zadbamy trochę o ciebie. Szybki prysznic.
I'm fast as fuck, boy.
Macie Macie kurwa, to nie Wietnam. Jajka, dla dwojga. Zjemy romantyczną kolację.
Ej, no ale menda.
Nie chciał gotować dla mnie. E, dobra, fasolę tu jeszcze mieliśmy. Jedz ją, nie marudź. W Wietnamie było gorzej. Tylko przez dwadzieścia minut. Spoko, kac męczy, dłu- męczy dłużej.
Lewitująca lampa.
O, nasz synalek wstał. Sikaj.
Tu zobaczyła pracę domową. Nie ma. Tam jest na biurku, nie.
Nie moja sprawa. Niech sobie, o, ćwiczy. To jest zadanie wymagane do oceny. Okej, no to mu teraz ocena podskoczy.
No znowu kolejny, kolejny wykręt tam.
Kurwa, więcej ich jest?
Bez... Co się dzieje?
Wy mordo, kurwa, z tego laboratorium to macie niezły ten kryształ. Macie jeszcze trochę, kurwa? Ta morda.
Weź na jedynkę, weź na jedynkę. To będzie miniaturka.
O, no chodzisz tak po spraniu dupy.
<laughs> Trochę tak.
Albo po wizycie wuja. O! Czemu się nie interesujesz szkołą? Ju. Ja w twoim wieku się interesowałem szkołą. Najbardziej to rzucałem sojkami.
Ty jesteś w jego wieku.
Nie. Ja jestem już stary.
Ja chcę jogurt od pędzloli.
Nie wiem, jogurt najbardziej oddaję. Lekturę czytaj.